Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Makeup After 40. Dzisiaj tematem jest brokat na dojrzałym oku. Jak wiecie albo i nie wiecie, więc powiem, zbliżam się do 50, więc jakby moją skórę, moje oko można podciągnąć już pod oko dojrzałe, pod skórę dojrzałą. Ja wiem, że jakby mniej więcej koło 50 panie bardzo różnie wyglądają, tak? Dlatego, że też ma znaczenie po pierwsze genetyka, po drugie hormony, czy już mamy pełną menopauzę, czy jeszcze nie. Wiadomo, że jak ta menopauza się zaczyna i zaczyna się tak, wiecie, rozhula się tak na 100%, to jakby postępuje, jakby to powiedzieć, to widać po prostu po twarzy, tak? Skóra się zaczyna natychmiastowo starzeć, robi się wiotka sucha, taka, no taka po prostu babciowa, <laughs> jak to mówią. No niestety, no taka jest prawda, że po prostu koło 50 kobiety zaczynają się starzeć. Ja już też po sobie widzę oznaki starzenia. Oczywiście nie poddaję się, ćwiczę jogę twarzy i to mi daje takie poczucie, że coś ze sobą robię. I wydaje mi się też, że troszeczkę jednak pomaga mimo wszystko, tak widzę po buzi, że jest lepiej niż było. Ale to już temat na inny odcinek, w ogóle gdzieś tam te ćwiczenia z jogi twarzy, na czoło, na oczy, wszystko to gdzieś krąży. Jeżeli macie ochotę, to ja tutaj gdzieś podsyłam Wam filmiki, zaglądajcie i też ćwiczcie, ja bardzo zachęcam. No i słuchajcie, właśnie stąd też temat, bo jakiś czas temu zrobiłam live'a właśnie z brokatem na oczach i bardzo chciałyście, żeby zrobić ten makijaż tutaj na YouTubie, ponieważ live'a nie zapisałam i też bardzo dużo osób mi pisało: wow, brokat na takiej powiece, jak ładnie wyglądał, nie spodziewałam się. Słuchajcie, więc ja też generalnie się nie spodziewałam, <laughs> dlatego że ja raczej nie używam brokatu, właśnie ze względu na to, że moja powieka już jest taka, jaka jest. Natomiast tutaj rzeczywiście makijaż wyszedł bardzo fajnie, więc zdecydowałam się, że właśnie dla wszystkich zainteresowanych brokatem na bardziej już dojrzałym oku zrobię ten odcinek. Tym bardziej właśnie, że prosiłyście o ten makijaż, ja z dużą chęcią go wykonam. Mam nadzieję, że to nie jest problem, że jest drugi odcinek znowu z kolekcją Marty i Hani. Ale tutaj nawet nie o kolekcję chodzi, tylko o ten makijaż. Mogłabym sobie wziąć jakąś inną paletkę z brokatem, natomiast ten brokat po prostu jest tak ładny i tak ślicznie wyglądał na moim oku, że no, chcę go odtworzyć. Także jeżeli macie ochotę, zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Mieszam sobie korektor Eveline z bazą od Stysia i taki korektor właśnie z bazą. Tę mieszankę położę sobie na powiekę. Ostatnio kładłam też samą bazę i było bardzo dobrze, więc ojku, nawet powiem Wam, że dużo tego mi się wzięło. Rozklepiemy to sobie ładnie gąbeczką. O! Drugie oczko.
I can't let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same.
Ok, ta baza jest niezwykle jasna, ale tutaj nie ma problemu. Zaraz przykryjemy ją cieniami. I teraz tak, pierwszy ruch, który robię, to czyścik. Czyścik kładę w kącik wewnętrzny i na łuk brwiowy.
Oh boy, there's gotta be more to this. Just tell me that I'll hold
I teraz biorę ten żółciutki, żółciutko-pomarańczowy. Nazywa się ten cień Ptyś. I tego ptysia sobie wrzucę tutaj w załamanie powieki.
you in my arms again. Give me your loving, give me your loving,
U mnie makijaż wieczorowy trochę inaczej wygląda od tego takiego codziennego. Ja tutaj zawsze w tym wieczorowym staram się tak oko troszkę wyciągnąć. Będę też dolepiać sztuczne rzęsy, bo jak brokat to nie wyobrażam sobie bez rzęs. Znaczy mogłoby, oczywiście, żeby mogło, bo czasami po prostu nie mamy możliwości klejenia rzęs, tudzież mamy uczulenie na klej. Ja wiem, że są też takie dziewczyny, więc mogą być, nie to, że jakby jeżeli jest brokat, to trzeba koniecznie sztuczne rzęsy, natomiast no mi pasuje u mnie jakieś takie, wiecie, wyjściowe oko, to już ta rzęsa jeszcze robi ten efekt wow dodatkowo, więc dobra. Mamy podstawę makijażu, to teraz przechodzimy na dolną powiekę. Biorę kolor, który się nazywa Zmalowany, nałożę go na dolną powiekę i nałożę go w kącik zewnętrzny i troszeczkę też będę się starała podbić tym kolorem załamanie, troszeczkę bardziej jeszcze podkreślić.
love it. Give it to me, baby. Give me your loving, just give me your loving. Yeah, give me your loving, give it to me, baby. I know you're telling me you're leaving,
Ładnie to teraz rozblenduję.
but all I I do is hold you now
Właśnie o to chodziło, żeby troszeczkę właśnie jeszcze ten kolor przenieść w załamanie, żeby podkreślić to załamanie. Zrobię to samo z drugim okiem i zaraz będziemy nakładać brokat. Blenduję jeszcze sobie granice, żeby mi wszystko tutaj ładnie przechodziło. Nie skupiam się w ogóle na górnej powiece, dlatego że ona i tak będzie przykryta brokatem, natomiast chcę, żeby tutaj przejście tego cienia ciemniejszego z tym pomarańczem było fajnie wyblendowane. Ok, jeszcze nad tym później popracuję. Biorę teraz do ręki klej do brokatu. Ja mam tutaj Glam Glue. Ok, nanoszę na powiekę. Robię to pędzelkiem, słuchajcie. Robię to pędzelkiem dosyć tak dokładnie miejsce przy miejscu. Dlatego też właśnie nie skupiałam się nad tą górną powieką, bo ona i tak będzie cała pokryta mi tutaj brokatem. Ok. I teraz tym samym pędzelkiem nakładam sobie tutaj ten rocznik 83.
and hear the sound of your heart beating. If there's a way to stop this, show me how. Give me your loving, give me your loving,
I jeszcze ptyś na dolną powiekę, żeby mi się to ładnie kolorystycznie zamknęło. Dobra, to teraz czystym pędzelkiem jeszcze sobie to ładnie blendujemy. Wszystko.
give me your loving, give it to me, baby. Give me your loving, just give me your love.
Póki co wygląda to w ten sposób. Ja jeszcze sobie poza kamerą już wyczyszczę buzię, położę sobie korektor pod oko i wrócę do Was. Będziemy nakładać podkład, konturować buzię i dalej wykańczać oko. Podczyszczone, to teraz nałożymy sobie podkład. Jak wiecie, u mnie makijaż jest dopiero wtedy, jak mam wyrównany koloryt cery, więc ja uwielbiam mieć odwrotnie. Uwielbiam mieć najpierw podkład z konturowaniem, później dopiero wykańczać oko. Natomiast wiecie, jak jest coś błyszczącego, czy wiem, że cienie się mocno sypią, no to robię na odwrót, żeby nie mieć problemów, bo oczywiście nawet jak jest podkład i jak jest osyp, no to ten osyp można jakoś tam zlikwidować. Natomiast no jakby <laughs> po co sobie robić pod górkę, więc dzisiaj makijaż był odwrócony, najpierw oko, teraz podkład. Nakładam ostatnio mój ulubieniec Yves Saint Laurent All Hours.
Yeah, give me your loving, give it to me, baby.
Give it to me, baby, baby.
Dobra, jeszcze sobie doklepię gąbką. Są takie podkłady, szczególnie właśnie z tych takich kryjących, gdzie lepiej wygląda podkład zawsze, jakby mimo że nałożę puszkiem albo pędzlem, to lepiej wygląda, jak doklepię gąbką. Ja mam wrażenie, że ta gąbeczka jest taka, wiecie, mokra, ona już wtedy mi podkładu nie zabiera, ponieważ no, już jest na twarzy, także ja go tylko doklepuję i mam wrażenie, że po prostu ten podkład później ładniej mi siedzi na buzi, wiecie, jest taki bardziej sprasowany, że puszek mi tego nie daje. Ja też robiłam takie porównanie gąbka czy puszek i gdzieś to porównanie też już chodzi na kanale, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam, bo tam chyba się pobawiłam w podział buzi na puszek i na gąbkę i tak naprawdę chyba nie było różnicy. Natomiast powiem Wam, że tak jak użytkuję już jakiś czas ten puszek, to zdarza się, że po prostu nakładam, bardzo często nakładam puszkiem, a jednak doklepuję gąbką, szczególnie właśnie te takie bardziej kryjące podkłady, takie długotrwałe. Tak, wydaje mi się, że po prostu, że gąbka, może nawet nie tyle gąbka, co mokra gąbka, jest, nie wiem, tak ładniej ten podkład przyklepuje, on jest tak bardziej równomiernie rozmieszczony na buzi. O, i zobaczcie, dopiero teraz oko zaczyna pomału wyglądać, prawda? Jak ta buzia nabiera koloru, jednolitego koloru. Zaraz jeszcze oczywiście dołożymy konturowanie, dołożymy jakiś trochę chociaż różu, dołożymy pomadkę i wtedy jeszcze wrócę do rzęs. Słuchajcie, bo no to dopiero zaczyna wyglądać, jak wygląda cała buzia, także oko jest tak jakby dopełnieniem zawsze makijażu, bez tej wyrównanej struktury kolorytu twarzy, to oko to po prostu wygląda dziwnie, <laughs> więc tak. Dla mnie podstawa makijażu to jest jednak wyrównany koloryt i konturowanie. Oko jako dodatek. Nałożę teraz róż Fenty Beauty kremowy. Zrobię to oczywiście jak zwykle ja mokrą gąbeczką, sorry za te hałasy.
Give it to me, baby, baby. Just give it to me,
Do konturowania wzięłam sobie Artdeco, ostatnio jeden z moich ulubionych produktów do konturowania.
baby, baby.
Give it to me, baby.
Tak, i dopiero też buzia, słuchajcie, jak nabierze rumieńca, jak nabierze konturu, to dopiero buzia staje się fajna, prawda? Moja młodsza córka Selena mówi zawsze, że bez konturowania to się wygląda jak ziemniak. <laughs> I coś w tym jest, słuchajcie. Coś w tym jest. Także nie chcemy być ziemniaczkami, konturujmy buzię. <laughs>
Yeah, give me your love.
Trochę jeszcze nałożymy na podbródek. Niech on sobie znika tam w czeluściach ciemnych. Dobra, zanim wykończymy oko, to jeszcze coś na usta. Słuchajcie, ja sobie tutaj wzięłam lip liner od Nam Cosmetics. Jedna z moich O Jezu, chyba muszę ją natemperować. Dobra, może jeszcze się da. <laughs> Może jeszcze się da. Jedna z moich ulubionych kredek. Must Have 03. Ona ma taki właśnie trochę taki fioletowy odcień.
Give me your loving. Just give me your loving. Give it to me, baby.
Ok, zdecydowanie muszę ją natemperować, już dalej mi nie pojedzie. Dobra, ok. Jak to wygląda, spójrzmy. W takim razie jeszcze dołożę, żeby trochę rozjaśnić te usta, dołożę sobie Maybelline Lifter Gloss w kolorze 005. Nazywa się Petal, ten kolor. Wy go już znacie, ten błyszczyk, jeżeli mnie oglądacie, bo to jest jeden z moich ulubieńców, więc bardzo często na moich ustach gości. Na zmianę z tym 008, też Maybelline. Ja go mam w ogóle pod ręką, nie chowam nawet, tylko na stoliku cały czas jest. Jeszcze zanim rzęsy, to leciutka kreska, tutaj tylko przy samych rzęsach.
I can't let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same. Oh boy, there's gotta
O tyle, o ile, słuchajcie, od kilku dni też testuję Wings of Color No Limit Volume od AA. Jest to ta maskara, którą poleca Magdalena Pieczonka. I powiem Wam, że według mnie maskara ma potencjał, więc ponieważ ją testuję, więc sobie dzisiaj zobaczę, ubiorę na oko. Tak czy inaczej jeszcze dołożę sztuczne rzęsy, bo uważam, że do tego makijażu taki efekt wow właśnie zrobią te rzęsy.
be more to this. Just tell me that I'll hold you in my arms again.
Give me your loving, give me your loving.
Chcę Wam pokazać, nie wiem, czy to będzie widać, jak słabo nakłada się produkt na tą szczotkę. Właśnie, słuchajcie, ja mam wrażenie, że w tych tuszach to naprawdę połowę roboty robią szczotki, a tutaj na tej maskarze się tak jakoś, na tej szczotce, słuchajcie, nie układa ta maskara. Ja myślę sobie, że jakby miała inną szczoteczkę, to może by było lepiej. A tutaj jakoś tak, no coś jest nie tak z tą szczotką, bo strasznie nierówno nakłada się właśnie produkt na szczotkę. No ale dobra, testy trwają, więc na razie jakby nie będę narzekać, zobaczymy po tygodniu, dwóch, zobaczymy. Pamiętam moje pierwsze zetknięcie z Varieté, z moim ukochanym tuszem, to też chyba nie była taka, wiecie, miłość od pierwszego wejrzenia, z tego co pamiętam, więc dajmy jeszcze chwilę. Dobra, brakuje mi tutaj sztucznych rzęs, więc doklejamy i jeszcze podsumujemy sobie na koniec odcinek. Jeszcze mi się coś przypomniało na koniec. Słuchajcie, ja jeszcze na tym live'ie, w tym makijażu kredkę bakłażanową kładłam sobie na linię wodną i zrobię to jako już ostatni element makijażu. Okej, <laughs> nie wiem, czy to widać z tej drugiej strony szkiełka, natomiast słuchajcie, jak zaglądam sobie tutaj w lusterko, to ten ruch jeszcze dołożenia tej kredeczki na linię wodną spowodował, że jeszcze ta moja tęczówka wygląda bardzo, jakby tak się bardzo wybija z tego oka. No nie wiem, co powiecie na ten makijaż, mnie się on szalenie podoba. Sam ten brokat, słuchajcie, który mieni się na niebieski, na fiolet i na róż, po prostu tu tak patrzy też w podgląd, to w podglądzie też to całkiem nieźle wygląda. I połączenie właśnie z tym takim burgundem czy bakłażanem i z tą żółcią z pomarańczą, tak, bo to nie jest taka czysta żółć, ona się troszeczkę tak rozciera do pomarańczy. Bardzo ładnie to wygląda naprawdę i ze sobą gra. Więc to jest taki makijaż, powiedziałabym, bardziej wyjściowy. Ja się tak na co dzień nie noszę, natomiast w tej chwili jest godzina przed 18 i ja nie będę go zmywać. Ja sobie po prostu tak pójdę na spacer, dla mnie to nie jest problem wyjść tak na spacer, czy pójść tak w takim makijażu do sklepu, w ogóle nie zwracam na to uwagi. Natomiast słuchajcie, ja się po prostu tak na co dzień nie noszę, tak? Czyli nie maluję się tak. Ja maluję się raczej w nudziakowych odcieniach, nie nakładam też sztucznych rzęs, więc to nie jest mój makijaż taki, wiecie, na co dzień, ale jakby bardzo było mi przyjemnie Pomalować się tutaj dla Was. Naprawdę, to jest dla mnie czysta przyjemność zamknąć się w studiu na godzinkę czy dwie i zrobić taki filmik dla Was z testem. Tak, to jest naprawdę, to są naprawdę fajnie spędzone dwie godzinki. Z czystą przyjemnością to dla Was robię. Ja oczywiście wiem, że Wy to doceniacie, bo czytam Wasze komentarze pod filmami, czytam Wasze wiadomości prywatne na Instagramie. Bardzo za nie serdecznie dziękuję. Naprawdę one mnie napędzają do działania. One też dają mi energię do życia i do tego, żeby dla Was tworzyć nowe rzeczy. Mam nadzieję, że później tą energię Wam oddaję i też z niej korzystacie. Także jakby tutaj współpraca jest między nami bardzo fajna i bardzo się z tego cieszę. Jesteście fajną naprawdę społecznością. Także dziękuję Wam za to, że jesteście naprawdę z całego, z całego mojego serca. To było wszystko, słuchajcie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam słoneczka i ciepełka. Nie wiem jak u Was, ale u nas jest cały czas. Słuchajcie, dzisiaj było 13 stopni. Wyobrażacie sobie? Koniec maja 13 stopni. No strasznie zimno. Także ja już cały czas czekam na te ponad 20. Mam nadzieję, że już się doczekam. <laughs> Także życzę Wam ciepła, słońca i uśmiechu i zapraszam do siebie na konto na Instagram makeupafterforty. Do zobaczenia na live'ie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!